Siema, siema, co tam, siema, siema, co tam? Witam w kolejnym odcinku. Tym razem idziemy do centrum handlowego. Zobaczyć, jak wygląda centrum handlowe w USA. Nie wiem, czy jest typowe, czy nie, bo nie byłem w wielu. Ale po prostu się pobujniemy. Może coś kupię, może nic nie kupię. I tak spoko wyjść z domu, coś zobaczyć. W ogóle jechałem tu Uberem. To jest mój drugi raz, jak gdzieś jadę Uberem. Za pierwszym razem, pierwszy Uber, jaki w ogóle zamówiłem w Stanach, to przyjechała Tesla. Czyli jak wiecie, auto elektryczne, nowoczesne. I całe szczęście, że ja widziałem jakiś filmik na necie wcześniej z tą Teslą, bo bym nawet nie wiedział, jak wsiąść. <laughs> Bo tam nie ma klamki, za którą się szarpie, tylko tam jest klamka, którą się wciska. No, nowoczesność. Dobra. Idziemy do tego mola, czyli centrum handlowego. Nazywa się West Farms i zobaczymy. Głównie będę polował na jakieś buty, ale może jakieś koszulki też. Zobaczymy. Kurde bele. Okazało się, że to chyba nie jest jednak kwestia Polski, tylko wszystkich galerii handlowych, jakie istnieją, że to nie jest rozrywka dla mnie. Ja tam przeszedłem ją całą dwa razy. Były ze trzy sklepy, do których wszedłem. Jeden jakiś taki bardziej nerdowski, z ciuchami, z jakiś anime i tak dalej, ale takie badziewne się te koszulki wydawały. W pozostałych dwóch sklepach to były jakieś takie przeróżne ubrania męskie, ale bardzo dużo eleganckich, czyli w ogóle nie dla mnie. Bardziej liczyłem na jakiś taki sklep z mega szerokimi ciuchami i albo nie było, albo nie ogarnąłem. Jeśli chodzi o buty, to powiem szczerze, nie widzę za bardzo różnicy w cenie. No może tam jakieś parę dziesiąt złotych się ugra, ale bliżej 30 niż w setkach, nie? Że nie wiem, masz w Polsce buty, co kosztują 400, czy tam 450, to tutaj kosztują 100 dolarów. Więc nie czuję, żebym miał tutaj okazję, żebym miał okazję tu złowić okazję. Na pewno robią wrażenie te dekoracje świąteczne, one są takie z pompą. Siedział Mikołaj, była kolejka do Mikołaja. Chociaż większa kolejka chyba była do Starbucksa niż do Mikołaja. Ewidentnie Starbucks wygrywa z Dunkin' Donuts tutaj na rejonie, bo do Dunkin' Donuts nikt nie stał. A do Starbucksa ogromna kolejka. No powiem szczerze, Nie oczekiwałem za wiele i tyle też otrzymałem, więc jest ok. Idę jeszcze naprzeciwko zobaczyć, tam są jakieś sklepy po drugiej stronie ulicy, Best Buy między innymi, czyli taki elektroniczny, może jakieś chociaż gadżety do grania sobie kupię. Taka ta galeria, nic szczególnego, może to było wyjątkowe, do głowy nie dam, bo się nie znam, ale były też takie sklepy chyba bardziej luksusowe, że widziałem sklep Louis V, Michael Kors, Victoria's Secret. To chyba we Wrocławiu chyba nie mają takich, ale nie wiem, bo też tak się znam na tym shoppingu jak... No to mówię co wiem, a że wiem niewiele, no to co ja poradzę. Nigdy nie byłem jakimś zakupoholikiem. No, parkingi duże. A w ogóle to najbardziej to mi się chyba spodobało, jak zobaczyłem taki sklep z żarciem, się nazywał Cinnabon. Oglądałem Better Call Saul, no i tam było chyba to Cinnabon, więc kąciki ust mi drgnęły, się uśmiechnąłem, jak to zobaczyłem. No a poza tym to nic ciekawego. Nie polecam centrum handlowych. Kiepska atrakcja. Update na bieżąco jest taki, że wyszedłem z tego mola, poszedłem do Best Buy, tam też nic ciekawego nie zobaczyłem. Pady do PC mnie trochę kuszą, bo mam jeden, a chciałbym mieć dwa. Ale nie wyglądało, jakby to się opłacało tutaj kupować, bo na przykład kosztowało 50 dolarów, czyli ponad 200 zł, a mi nie jest potrzebny taki drogi. Potem poszedłem jeszcze do jednego sklepu z butami, okazało się, że nie ma na tym świecie butów, które mi się podobają i po prostu już bym chyba zamawiał Ubera z powrotem do domu. Ale sprawdziłem sobie w Google Mapsach, że McDonald's jest niedaleko. <laughs> Więc pójdę jeszcze do McDonalda. Mam nadzieję, że zobaczę coś, czego nie ma w polskiej ofercie, żeby spróbować coś takiego wyjątkowego. Powiem wam, że jakby mnie ktoś po pijaku zgarnął i zawiózł do McDonalda w Stanach, to mógłbym się nie zorientować, że jestem w Stanach. To jest wszystko tak samo. Wchodzisz, zamawiasz w kiosku. Wybór jest odrobinkę inny, ale tak naprawdę bardzo podobny. Więcej mają wariancji w stylu cheeseburger pojedynczy, cheeseburger podwójny, cheeseburger potrójny, hamburger podwójny, hamburger potrójny, quarter pounder, czyli McRoyal, to tam quarter pounder pojedynczy, podwójny, quarter pounder z dodatkowym serem, quarter pounder z dodatkowym bekonem. Tego typu wariacje, a na przykład nie mieli żadnej takiej oferty sezonowej, zimowej jak w Polsce Drwale. Więc powiedziałbym, że nawet może ten wybór jest mniejszy, chociaż jest dużo tych wariancji.
I z napojami mieli jakieś takie fajniejsze, coś tam, jakieś frozen Coca-Cola, ale jest zima, więc nie wziąłem. No i co? Wziąłem McChickena, to ten McChicken tutaj to tak bardziej traktowany jak hamburger, czyli taka mała kanapka. Chyba miał mniej rzeczy w środku niż polski McChicken. Do tego wziąłem właśnie McRoyala, czyli Quarter Pounder z bekonem i z serem. Do tego frytki i cola duże. No to wydaje mi się, że porcja frytek była większa niż w Europie. Cola może też. Taka jest moja głowa dla skali. <laughs> No. W porządku chyba. A śmiałem się, bo zamawiałem przy tym kiosku i tam pokazywało, żeby wziąć ten taki numerek, że podejdą do stolika, nie? Ja tego nigdy w Polsce nie biorę, ale tak nie widziałem, że można to skipnąć, więc wziąłem. No i siedzę przy tym stoliku, czekam. A oni ostatecznie i tak mnie zawołali, żebym przyszedł. <laughs> Więc mówię, obsługa McDonalda jest niezastąpiona wszędzie. <laughs> W międzyczasie przyszła jakaś pani robić aferę, że ona od 20 minut czeka, <clears throat> w aucie siedzi i nie może się doczekać żarcia. Inny chłop przyszedł chyba jakiś upaćkany, nie wiedział, gdzie zamówić, a chyba tylko w kiosku można zamawiać, nie wiem. I jeszcze w ogóle zamówiłem, kliknąłem, że chcę zjeść w środku, a i tak mi tak spakowali jak to go, jakby na wynos. Chociaż tak samo mi dali w Taco Bell, więc zaczynam podejrzewać, że oni w ogóle już w tyłku mają te tacki i po prostu tak dają. No. No ale smakowało. Nie będę wam McDonalda recenzował, bo McDonald's smakuje tak samo, podejrzewam, na całym świecie. I smakował też tutaj tak samo. Chociaż w trochę innej wariacji, nie? Wariacji, wariancji. Nieważne. Dobra, wracam do domu, bo nic mnie tu już chyba nie czeka ciekawego.